Od Wielkiej Nocy minęło już trochę czasu. Wróciliśmy zapewne do naszych codziennych zajęć, spraw. I właśnie w taką przestrzeń, w ten nasz codzienny świat wchodzi dziś po raz kolejny Pan Jezus. Stając przed nami jako zmartwychwstały, czeka, byśmy Go przyjęli. Byśmy razem z Piotrem zawołali, że to jest Pan. On, który jest ze mną w Komunii Świętej, jest tym, który żyje i daje życie. Popatrzmy na Matkę Pana. Jej stałość w decyzjach, wierność wypowiedzianemu fiat, czyli zgodzie na Boży plan, prowadzi nas do jeszcze większego i bezapelacyjnego mówienia Panu tak w naszym życiu. Zmartwychwstanie to dar, który daje nam nowe siły, wlewa nowy zapał. Oczywiście w tych zmaganiach doczesnego życia, w splątaniu trudnego dziś i historii wołamy z głębi wierzącego serca: Jezu Chryste, jakże mogę świętować, skoro słyszę tyle płaczu wokół? Jak mogę świętować, kiedy bolą mnie rany, które zadałem innym? Jak mogę świętować, przerażony tym, że w każdej chwili jestem skłonny do zdrady? A Ty możesz przemienić w taniec mój żałobny lament, abym mógł świętować z Tobą. Ty pozwalasz, bym tracił grunt pod nogami po to tylko, bym sobie przypominał ciągle, że nie ma innego oparcia dla mojego życia i dla mojej śmierci, tylko w Tobie, mój Panie i Zbawco. Maryjo, pomagaj nam każdego dnia odkrywać, że Pan żyje. Tobie oddajemy nasz różaniec, tą koronkę rozważania tajemnic Jezusa. Pomagaj nam być wrażliwymi na Jego przychodzenie do nas, na światło Jego dobroci i troski o nas.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.